BirchCup dobiegł końca i dzisiaj sobie o tym wszystkim, co się tam działo, pogadamy, a działo się no niemało. Ale jeszcze zanim to pozdro wszystkich wspieraków i już zaczynamy, ale jeszcze przed tym sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona CSGO Skins, wraz z którą przygotowałem dla Was konkurs na takie oto skiny. Jedyne co musisz zrobić, to doładować za co najmniej dyszkę z kodem Frytoox i już zyskujesz szansę na wygranie skina. A im więcej doładujesz, tym większe szanse, że wygrasz. Dodatkowo wpisując mój kod dostaniesz 2,10 na start oraz plus 10% do doładowania. Na stronie masz mnóstwo różnych skrzynek, od tych tańszych ze słabszymi skinami, aż po te drogie, w których zawsze leci kosa. Masz nawet odwzorowane skrzynki z CS-a, tylko że tutaj są trochę tańsze. Również są liczne eventy, obecnie trwa taki o, podczas którego możecie otwierać specjalne tematyczne skrzynki, za które dostaniecie specjalne punkty, które możecie wymienić na dodatkowe skiny. Jakby tego wszystkiego było mało, to jeszcze CSGO Skins podjęło współpracę ze znanymi drużynami sportowymi, w tym z Navi, czyli jedną z najbardziej utytułowanych drużyn w CS-ie. I możecie otwierać dedykowane skrzynki danych zawodników, w których lecą skiny, którymi dany zawodnik gra. A jeśli lubisz ryzyko, możesz też się pobawić na case battlach, gdzie można wygrać znacznie więcej skinów. Natomiast jeśli chcesz zagrać na biedaka, to na stronie masz codzienną darmową skrzynkę oraz darmowe skrzynki, na przykład za polubienie fanpage'a na Facebooku. A gdy będziesz chciał wypłacić skiny, ale żaden ze zdobytych ci się nie podoba, to możesz użyć Exchangera i wymienić kilka skinów na innego o tej samej wartości. Pamiętaj, żeby grać z głową i przechodzimy do odcinka. No dobra, i pogadajmy sobie o tym, co się tam działo, a działo się naprawdę sporo. Pierwszym, co chcę omówić, to jest występ Phantom od Hypera, bo chłopaki zagrali naprawdę zajebiście. Wjeżdżając na ten turniej nie mieli żadnego VRS-a, a wyjechali z niego na 130 miejscu, więc jest to naprawdę zajebiste osiągnięcie. Ktoś powie, że 130 miejsce to wcale nic wielkiego, ale naprawdę jak na to, jaką drużyną jest Phantom i patrząc na to, jak sobie radzili przed pojechaniem na ten turniej, to naprawdę jest to zajebisty wynik, bo Phantom przed tym turniejem w ogóle nie miał VRS-a. Nie mieli rozegranych 5 meczy, bo trzeba rozegrać 5 meczy, żeby dostać VRS-a i Phantom tych 5 meczy rozegrane nie miało. Więc jest to dla nich ogromny awans, bo 130 miejsce w VRS-ie daje zaproszenia już naprawdę na wiele turniejów tych online, może dla nowych niekoniecznie, ale tych online jak najbardziej, więc dobra robota, przez te quale przeszli, to jeszcze pokonali na swojej drodze ESC, o którym za chwilę, i Wildcard, więc naprawdę nie byle jakie drużyny. Co prawda później już w głównym turnieju nie poradzili sobie najlepiej, bo przegrali na Fnatic, no ale gorzej wylosować chyba nie mogli, no jedynie kurwa Liquid mogli wylosować, by było gorzej, a potem na Big. No na Big akurat mogli wygrać, to nie powiem, że nie, dało się wygrać na Big, no ale niestety nie tym razem, do 10 i do 1, niestety. Ale i tak, tak jak mówię, bardzo dobry turniej ze strony Phantom, jestem ciekaw, jakim pójdzie dalej. Nie będę żebrał koszulki, ale możesz wysłać, panie Hyper, jak oglądasz, ale nie, nie będę żebrał. Dalej, ESC, polskie kochane ESC. Najbardziej kontrowersyjna drużyna w Polsce, na świecie jeszcze nie, ale też jedna z <laughs> najbardziej kontrowersyjnych, a to głównie za sprawą dwóch graczy, Moonwalka i Olimpa, którzy już no niejednokrotnie, szczególnie Olimp, wielokrotnie był oskarżany o różne rzeczy, czy to o radar, czy o match fixing.
No i ten smród za Olimpem się ciągnie aż po dziś dzień, no i się nie dziwię, bo dalej wiele spraw nie zostało wyjaśnionych, a tam akurat na fiksowanie meczy przez Olimpa było sporo dowodów z tego, co pamiętam. No i skoro to nie zostało wyjaśnione, nic dziwnego, że smród się za nim ciągnie. No i przed tym lanem byli bardzo mocno oskarżani o cheatowanie, o radary i tak dalej. Było o tym bardzo głośno, no i właśnie ten lan miał ich zweryfikować. No i czy ten lan ich zweryfikował? No moim zdaniem tak i to w ten negatywny sposób, no bo SC na online wszystkie te drużyny prawdopodobnie rozjebało i by wygrali ten turniej, nie? A tak nawet nie dostali się do playoffów i ja osobiście uważam, że był to słaby turniej z ich strony. Co prawda udało im się wygrać na FUT, a ten trener FUT, ten Coolio chyba on się nazywa, strasznie jechał po SC, no i teraz zostali w pizdę na lanie od nich. No ale to nic nie zmienia i dalej uważam, że był to średni turniej, szczególnie po tym, jak dostali ten okropny wpierdol na 500, gdzie przegrali do 8 i kurwa do 0. <laughs> Więc nie wyglądało to najlepiej. Statystyki Olimpa, no 1-0 rating na Igla, nieźle, ale patrząc na jego dyspozycję na online, no nie jest to najlepszy wynik, ale za to Moonwalk na lanie dalej gra bardzo dobrze, więc no to już o czymś świadczy. Więc podsumowując, czy ESC poradziło sobie nieźle na tym lanie? No moim zdaniem zassali fiuta totalnie, ale czy to świadczy o tym, że są cheaterami? Kurwa, naprawdę, mimo tego, że nie lubię Olimpa, dużo gówna na niego wyszło i ciężko mi jest po prostu takiego gracza lubić i mu kibicować, ale naprawdę nie chce mi się wierzyć w to, żeby oni cheatowali. Naprawdę ciężko byłoby mi w to uwierzyć, że oni tak, że Olimp by sobie latał na radarze i dalej by nie dostał bana. No bo te klipy, które na niego wychodziły, jasne, niektóre ostatnio co wychodziły, co tam na przykład Magnojes pokazywał, okej, było to podejrzane, na przykład te dwa palaki w drabinkowy, ale no o niczym to nie świadczy moim zdaniem. I naprawdę nie wiem, co Olimp by musiał zrobić, żeby na przykład mnie do siebie przekonać, bo nawet jakby wygrał Majora, dalej bym tak krzywo na niego patrzył, ale no tak jak mówię, <laughs> można powiedzieć, że sam sobie na to zapracował, na to jaką ma opinię. Ale dosyć o SC, pogadajmy sobie o tym, co się działo dalej. Polskich drużyn, no to jeszcze na pewno trochę mnie zawiodło Venom. Betclic akurat się niczego nie spodziewałem, a i tak zagrali na podobnym poziomie co SC, ale po Venom akurat się już trochę spodziewałem, no bo ostatnio, jak wiemy, no już jakiś czas temu Venom wygrał Fragadelfię, to prawda jeszcze z Kiserkiem wtedy, ale później też sobie radzili nie najgorzej, no a tutaj jednak no nie poszło na tym turnieju i również playoffów nie zrobili, a jeszcze dostali walkover od Gentlemates, bo pierdolili na inny turniej. Właśnie o tym też trzeba pogadać, bo to też niezłe jaja się wydarzyły, bo Gentlemates i ence sobie po prostu tak o, w trakcie turnieju z niego pojechali, bo dostali invite'y na Proligę. I ja rozumiem tą decyzję, sam pewnie gdybym był właścicielem organizacji, bym coś takiego zrobił, że jestem na małym lanie, ale mam okazję jechać na dużego lana i muszę tam zapierdalać w tym momencie, raczej bym pojechał, ale to co tam, nie pamiętam kto to był, jakiś menadżer Gentlemates, może trener, chuj wie kto to był, ktoś w każdym razie z Gentlemates, on tam pierdolił, że to jest niesprawiedliwe, że oni dostają minusowe punkty, że są karani za to, że sobie odchodzą z turnieju w trakcie jego trwania. No dla mnie to jest totalny kabaret i ja uważam, że kary powinny być jeszcze większe, że oni po prostu tak jakby przegrali mecz i odpali z turnieju, taką karę dostali, czyli no niewielką, a on <laughs> jeszcze ma prawo narzekać. To jest to, Dla mnie co najmniej zabawne i żałosne. W momencie, gdy zapisujesz się na turniej, to się zobowiązujesz do gry na tym turnieju i jak z niego nagle wycofujesz, no to się potem nie dziw, że dostajesz minusowe punkty. No i też potem słusznie zresztą ta osoba, która się o to zesrała, gentleman, została za to ostro zjechana i wyjaśniona przez społeczność i kurwa bardzo dobrze. Dobra, idziemy dalej, a dalej mamy Liquid. Liquid, które było tutaj absolutnym kurwa faworytem, ale nie wiem jak wy, ale ja jakoś nie miałem wielkich oczekiwań wobec Liquid. Wiedziałem, że zajdą na pewno daleko, że prawdopodobnie ten turniej wygrają, ale jak nie wygrają, to w sumie chuj z tym, kogo to obchodzi. No i faktycznie Liquid tego turnieju nie wygrało, bo przegrali na Nine w półfinale, a później wygrali mecz o trzecie miejsce i finalnie trzecie miejsce zajęli i to trzecie miejsce dało im plus 2 oczka w VRS-ie, a to już im daje drugiego stage'a na Majorze, więc no zajebiście. Warto było jechać, jakby nie patrzeć. Tym bardziej, że na Proligę zaproszenia nie dostali. No ale dobra, pogadajmy sobie o tym największym zaskoczeniu tego turnieju, czyli oczywiście ex-Inner Circle. I obecnie doszło do takiej zabawnej sytuacji, że jest obecny skład Inner Circle i zaraz pod nimi jest ten zbenchowany skład Inner Circle i wygląda to co najmniej komicznie. Co prawda teraz już to obecne Inner Circle poszło trochę do góry i już no jest trochę więcej miejsc między nimi, ale i tak to, co zrobiło Inner Circle na tym turnieju, stary, w sensie to z Myniem i Hadesem i tak dalej, nie? To jest coś wręcz niesamowitego. Oni ten turniej zaczynali, uwaga, na 227 miejscu w rankingu VRS, a teraz są na 46. Oni skoczyli o 181 miejsc w VRS-ie i sprawdziło się to, co gadałem 3 miesiące temu, gdy podpisywali ten skład, że ja jestem przekonany, że ten skład pewnego dnia zaskoczy. No i kurwa znowu miałem rację, bo ten dzień nadszedł i chłopacy zaskoczyli i to dosyć konkretnie, bo tego, że oni dojdą do finału, się kompletnie nie spodziewałem, tym bardziej, że mieli ogromne szanse na wygranie tego finału. No bo Ancienta pierwsza połowa 8-4 i finalnie go przegrali do 9, więc jedna runda tylko. Oni chyba wtedy w CT grali, aż muszę to sprawdzić, bo nie jestem pewien, gdzie im tak chujowo poszło w tym Anciencie. Nie, w Tero im poszło tak chujowo, jedna runda w Tero, no właśnie. Szkoda, szkoda, naprawdę szkoda tego Ancienta, bo gdyby tego Ancienta domknęli, by się nie pogubili w Tero, no to potem na Nuke'u już udało się wygrać i mieliby wygrany turniej. I jeszcze, gdyby Liquid wygrało wtedy na Nine w półfinale i Liquid by trafiło do finału, Inner Circle by z Liquid wygrało, to byłaby spora szansa, że jeszcze pojadą na Majora. To dopiero byłaby historia, stary, nie? Że zbenchowali ich, bo grali chujowo, a nagle ten skład się dostaje na Majora, a ten ich obecny na Majora nie jedzie. No byłyby to niezłe jaja, no ale niestety się tak nie wydarzyło. W ogóle też dosyć ironicznym jest to, że grali akurat na Nine w tym finale, gdzie, jak wiemy wszyscy, 2 lata temu ci sami gracze w Nine, no, grali naprawdę nieźle i można powiedzieć, że swoje najlepsze lata w Nine przeżyli, a teraz musieli grać przeciwko swojej byłej organizacji, no i też była to dosyć zabawna sytuacja, nie? Bo oglądaliśmy były skład Nine grający na obecny skład Nine. Ale jestem ciekaw, co teraz będzie z chłopakami. Też właśnie jak ich zbenchowali, mówiłem, że zbenchowali ich dlatego, a nie od razu rozwiązali kontrakty, że wiedzieli, że coś ten skład jeszcze może pograć. Wiedzieli, że pojadą na tego BirchCupa, wiedzieli o CCT ze Snaxem i Tazem i w ogóle Taz mówił na streamie, że chuj wie, co będzie w ogóle z tym CCT, że prawdopodobnie go nie zagrają, no bo byli to bardziej za zaszkodziło, niżeli pomogło, patrząc na to, jakiego teraz VRS-a ma Inner Circle. I właśnie dlatego ich zostawili na tym benchu w razie czego. Raczej ich nie przywrócą do głównego składu, na to bym nawet nie liczył, ale na pewno będą chcieli ich sprzedać, no bo jaka organizacja wchodząca na przykład do CS-a nie chciałaby takiego składu? Naprawdę jest mnóstwo organizacji, które teraz bardzo chętnie na ten skład by się pokusiły. Naprawdę szkoda, że ten skład nie jedzie już na żadnego innego lana. Chyba nie jedzie, z tego co mi wiadomo, nie jadą na żadnego innego lana, bo gdyby pojechali na taką Fragadelfię, to stary, mogliby jeszcze na tego Majora się załapać i to dopiero byłyby jaja. Ale no niestety na Majora się już nie załapią. By musieli naprawdę zrobić jakiś niesamowity run teraz, wygrywać wszystko, co tylko się da wygrać i może wtedy by na tego Majora jeszcze pojechali, no bo 7 października zaproszenia wysyłane będą, z tego co pamiętam, czyli za tydzień we wtorek, nie w ten wtorek, tylko w ten kolejny. No i też oczywiście trzeba pogratulować CJ-owi z Nine, który no pierwszego lana na swoim koncie, chyba pierwszego lana w swoim życiu wygrał. Jestem pewien, czy to pierwszy lan, którego wygrał, ale raczej tak, no bo jakiego innego lana mógłby wygrać. Więc też oczywiście gratulujemy, fajnie, że na polskim turnieju wygrał Polak, szkoda, że nie cała polska drużyna, ale zawsze chociaż jakiś Polak wygrał. No i to tyle na dzisiaj, widzimy się prawdopodobnie jutro w kolejnym jakimś odcineczku i siemanko.